Od zawsze mieszkamy na Wawelu. Dokładnie od trzeciego dnia życia, kiedy to tata odebrał nas z porodówki. Nic dziwnego, że czasem zastanawiamy się, czemu ci wszyscy ludzie szwętają się po naszym domu. Raczkować nauczyliśmy się w gabinecie holenderskim, a pierwszy mleczny ząb wypadł mi w sali pod orłem. Poturlał się pod renesansowy kredens i pewnie dotąd tam leży. Jest taka rodzinna anegdota. Kiedy Pulpet był całkiem mały, zapodział się gdzieś na zamku. Rodzice odchodzili od zmysłów, postawili na nogi cały personel muzeum, przeczesywali piwnice, zaglądali na strychy. Znaleźli go w zbrojowni. Spał w najlepsze w lufie zamkowej armaty. Wdrapał się tam, zwinął w kłębek i chrapnął, podczas gdy szukała go setka ludzi. Kiedy go wreszcie znaleziono, tata zapytał Pulpeta, dlaczego właśnie w lufie uciął sobie drzemkę. Bo tu nie ma przeciągów, odpowiedział mój brat. Dam głowę, że nasz tata jest najlepszym przewodnikiem wycieczek w Polsce. Ludzie czekają tygodniami, żeby trafić do jego grupy. Jest naprawdę dobry. Wie wszystko o Wawelu. Nigdy nie klepie jak automat, tylko ciągle wymyśla coś nowego. Rapuje, rymuje, żongluje, zadaje dzieciakom zagadki, częstuje piernikami upieczonymi według szesnastowiecznej receptury. Ciągle zamęcza mamę prośbami o uszycie kolejnych kostiumów i przebiera się za husarza, za krzyżaka, za sułtana Mustafę, a ostatnio nawet za królową Jadwigę. Czasami tata pozwala nam asystować przy oprowadzaniu wycieczki. Nie jest lekko, możecie wierzyć. Zwłaszcza gimnazja dają czadu. Kiedy tata opowiada o historii Wawelu, my osłaniamy tyły i zaganiamy stado jak owczarki pasterskie. W każdej klasie jest kilku bystrzaków, którzy w nosie mają Łokietka i królową Bonę i tylko kombinują, jakby się urwać i czym prędzej kopnąć do automatu z oranżadą. Wymyślają sobie od kurdybanów i plafonów i najchętniej przylepiliby gumę do żucia na czole Anny Jagiellonki. Nie jest łatwo przekonać takiego gościa, żeby powstrzymał się od robienia obory w było nie było królewskiej siedzibie. Na nieznośnie gadatliwych z reguły pomaga krówka mordoklejka, którą częstujemy takiego pacjenta. Gorzej z nadpobudliwymi. Tych czasami trzeba niechcący zatrzasnąć w toalecie albo zabłąkać w kotłowni na godzinkę. Pulpet miewa skrupuły, ale ja jestem bezlitosna dla kretynów, którzy próbują uruchomić gaśnicę w sali poselskiej albo wydrapać napis G K S Bełchatów na ścianie zbrojowni. W Smoczej Jamie wycieczka mięknie, bo tam ciemnawo, a my mamy parę zaprzyjaźnionych myszy, które łatwo namówić na spacer po nogawce wyjątkowo odpornych na wiedzę historyczną ziomali.
Nie do wiary, ile mogą zdziałać takie drobne pazurki i jeszcze drobniejsze ząbki. Najwięksi twardziele piszczą jak osesek i dają popisy prawdziwego breakdance'u, kiedy mysz wyskoczy im z kaptura skate'owej bluzy.